Zadanie osiemdziesiąte siódme. Dany jest ciąg o wyrazie ogólnym A N równa się P przez jeden minus P do potęgi dwa n plus jeden. osiemdziesiąt siedem jeden. Wykaż, że ciąg A N jest geometryczny dla każdego P różnego od jeden. No dobra, no to to jest standardowe działanie. Wyznaczamy A N plus jeden. To po prostu będzie P przez jeden minus P do potęgi dwa razy n plus jeden to dwa n plus dwa i plus jeden to plus trzy. No tutaj oczywiście właśnie, może od razu sobie to powiedzmy. jeden minus P musi być różne od zera, więc P musi być różne od jedynki. Więc właśnie, dla P równego jeden nie jest geometryczny, bo w ogóle nie istnieje. Teraz tak, A N plus jeden dzielimy przez A N. Jak chcemy wykazać, że ciąg jest geometryczny, to zawsze takie coś robimy. No i dostajemy P przez jeden minus P do potęgi dwa n plus trzy przez P przez jeden minus P do potęgi dwa n plus jeden. No tutaj też w sumie musimy założyć, że P jest różne od zera, bo jeśli będzie równe zero, to ten ciąg będzie po prostu stale równy zero. Wtedy no można by się w sumie zastanawiać, no to a czy to jest ciąg geometryczny? No moim zdaniem nie, ponieważ nie istnieje wtedy iloraz. Po prostu e, iloraz to by było A dwa przez A jeden, no zero przez zero nie istnieje, więc tutaj w sumie bym się kłócił trochę z tym zadaniem. Dla P równego jeden i P równego, równego zero e, to nie jest ciąg geometryczny. Natomiast dla pozostałych, no co, to jak tutaj skrócimy, to będziemy mieć P przez jeden minus P do potęgi drugiej. No i to już jest niezależne od, od n, więc to jak najbardziej wtedy jest ciąg geometryczny. No to teraz osiemdziesiąt siedem kropka dwa, więc osiemdziesiąt siedem kropka dwa. Wyznacz wartości parametru P, dla których szereg A jeden plus A jeden Q plus A jeden Q kwadrat plus i tak dalej w nieskończoność jest zbieżny i oblicz sumę tego szeregu. Wynik przedstaw w najprostszej postaci. Um, no dobra, więc tu pewnie zakładamy, że, nasz, że chodzi po prostu o A jeden plus A dwa plus A trzy, chociaż to w sumie powinno być porządnie napisane, bo tu nigdzie nie powiedzieli, że Q jest właśnie tym ilorazem, więc trochę to takie nieścisłe. No ale właśnie, no załóżmy, że Q jest równe P przez jeden minus P do kwadratu, tak jak tu wyliczyliśmy, że to właśnie jest Q.
No to żeby on był zbieżny, no to co? No to Q co do wartości bezwzględnej musi być mniejsze od jedynki. Um, Q na pewno nie jest ujemne, no bo do kwadratu podniesiona liczba na pewno nie jest ujemna. Więc po prostu wystarczy nam rozwiązać coś takiego. P przez jeden minus P do kwadratu ma być mniejsze niż jeden. Czyli możemy to sobie rozpisać jeszcze też, że to jest p kwadrat przez jeden minus p kwadrat ma być mniejsze od jeden i teraz przemnożyć przez mianownik. Tu nie ma problemu z mnożeniem przez mianownik, bo często, no właśnie, często mnożymy nie przez mianownik, tylko przez mianownik do kwadratu przy nierównościach. Tutaj ten mianownik już jest podniesiony do kwadratu, więc nie musimy się przejmować tym, że może być ujemny, bo nie może. Więc wychodzi nam, że p kwadrat ma być mniejsze niż, a to sobie rozpiszmy, jeden minus dwa p plus p kwadrat. No i nam się ładnie p kwadrat skasuje. dwa p przerzucamy, ma być mniejsze od jeden, czyli p ma być mniejsze od jednej drugiej. No i okej. No i tylko wcześniej zakładaliśmy też, że p jest różne od zera. Więc tutaj p, by ten szereg będzie zbieżny dla p należącego od minus nieskończoności do zera, suma od zera do jednej drugiej. Wszystko otwarte. I oblicz sumę tego ciągu, prosta, tego szeregu, no prosta sprawa. To jest suma nieskończona szeregu, to będzie A jeden przez jeden minus Q, czyli nasze A jeden było równe, no dla, P, dla n równego jeden to po prostu będzie P przez jeden minus P do potęgi trzeciej przez jeden minus nasze Q, no to to jest właśnie to P przez jeden minus P do kwadratu. No dobra, i to właśnie przedstaw w najprostszej postaci. P do trzeciej przez jeden minus P do trzeciej przez jeden minus P kwadrat przez jeden minus P do kwadratu. Przemnożyłbym tu licznik i mianownik przez jeden minus P do trzeciej może. To wtedy u góry będziemy mieć P do trzeciej, a u dołu będziemy mieć jeden minus P do trzeciej minus P kwadrat razy jeden minus P. No to ten dół na pewno można rozpisać i dostaniemy jeden minus trzy p, trzy p plus trzy p kwadrat minus p do trzeciej, a tutaj minus p kwadrat plus p do trzeciej. No i p do trzeciej się skraca i na dole nam w takim razie wyjdzie, no na górze będzie p do trzeciej, natomiast na dole wyjdzie nam dwa p kwadrat minus trzy p plus jeden. No i myślę, że to już można uznać za najprostszą postać.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.